Dziś o dwudziestej trzydzieści zostanie rozegrana ostatnia kolejka piłkarskiej Ekstraklasy. Przed podziałem na grupy mistrzowską i spadkową. I właśnie między innymi o niej porozmawiam z przechodniami. Ale zanim zobaczycie efekty mojej pracy, przypominam Wam o klubie Weszło. Bookmacher ComeOn, korzyści wpłacasz pięćdziesiąt złotych, a grasz za dwieście. Wystarczy, że przy rejestracji podasz kod Weszło bez polskich znaków. Dobra, wracamy do tematu ligi. Pogoń Szczecin wygrała w niej trzy ostatnie mecze. Czy drużyna Czesława Michniewicza pokona też Legię w Warszawie?
Ja wiem, że dzisiaj im nie uda się wygrać.
Czyli wygrywa Legia Warszawa? Ile?
Oczywiście, że tak. Myślę, że dwa zero.
Kto strzela?
Eee, wiem, że tak się nie stanie, więc życzę Markowi Saganowskiemu, żeby
A z tego co pamiętam, chyba dwadzieścia, od dwudziestu dwóch lat Pogoń nie potrafi wygrać w Warszawie, więc, więc jednak no, jest prawdopodobieństwo ku temu, że Legia dzisiaj zwycięża. Aczkolwiek no, nie chciałem, nie chciałbym skreślać Pogoni, no wiadomo, trzy mecze z rzędu ostatnio wygrali, mają nowego trenera, więc wszystko jest możliwe.
Legia.
Ile?
pięć zero.
Kto strzeli?
Kto strzeli? Michał Żyro.
Kto jeszcze?
Wszystkie pięć.
No Legia wygra oczywiście.
No oczywiście ile?
Ech, nie wiem, ostatnio trochę im nie idzie, ale myślę, że jeden zero spokojnie jakoś tam wycisną.
A kto strzeli?
Tego też nie wiem. Nie, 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 naprawdę nie potrafię ocenić. W Legii tak nieregularnie ludzie strzelają, piłkarze strzelają, że, że ciężko mi to ocenić, ale mam nadzieję, że wygrają i w końcu tam odjadą Lechowi, bo, bo trochę już jest przegięcie, że ten Lech nas goni. I to mnie wkurza strasznie.
Zdaniem ComeOn portowcy raczej nie podbiją dziś stolicy. Szanse na ich wygraną to około siedem i siedem do jednego. Na zwycięstwo Legii około jeden i trzydzieści pięć do jednego. Bookmacher uważa też, że w środowy wieczór przy Łazienkowskiej najbardziej prawdopodobny wynik to jeden zero lub dwa zero dla mistrzów Polski. Za taki rezultat można uzyskać pięć złotych i dziewięćdziesiąt groszy za każdą zainwestowaną złotówkę. No nie samą Warszawą żyje człowiek, dlatego postanowiłam sprawdzić, co przeciętny obywatel wie o drużynie Leszka Ojrzyńskiego. Skąd jest zespół Podbeskidzie?
Nie wiem, z Podbeskidzia?
A skąd dokładnie?
Nie mam pojęcia.
Obstawiaj.
Nie mam naprawdę żadnego pojęcia, absolutnie.
Cokolwiek.
Tarnów.
Austria czy Australia?
Polska.
<laughs> Żartuję. Dobra, spieszymy się, powodzenia.
Skąd jest zespół Podbeskidzie?
Skąd jesteśmy? Z Ukrainy.
Dziś w Bielsku Białej, bo właśnie stamtąd pochodzi Podbeskidzie, odbędzie się naprawdę ciekawy mecz. Gospodarze nie odpuszczą, bo walczą o udział w grupie mistrzowskiej. Goście, czyli Lech Poznań, też dadzą z siebie wszystko. W końcu mają jeszcze szansę przegonić w tabeli Legię. Zdaniem ComeOn przed tym spotkaniem wyżej stoją akcje drużyny Macieja Skorży. Szanse na jej wygraną to około jeden i dziewięć do jednego. Na zwycięstwo gospodarzy około cztery do jednego. W tej kolejce zostanie rozegranych jeszcze kilka innych ciekawych spotkań, których wyniki możecie obstawiać wchodząc na stronę w w w kropka comon kropka com łamane przez P L. Do zobaczenia!
Każdy lubi, jak w zamian dostaje więcej, prawda? No pewnie. I teraz na ComeOn kropka com właśnie tak jest. Mamy dla nowych klientów coś wyjątkowego. Wystarczy podać kod bonusowy. O ten. A wpłacając pięćset złotych, w zamian dostaniesz aż tysiąc na gry w zakładach sportowych. Dwa razy więcej. Załóż konto i dostawaj więcej na ComeOn kropka com.